Kurwa, najlepiej teraz.
O kurwa. Nie, na dół, na dół nie idźcie, na dół nie idźcie, na dół nie idźcie.
Na górę, na górę.
Taki komitet powitalny, panie.
Co? O, dobra, stop.
Auri, stój go, weź go. O kurwa, widzowie.
Wyjdź z klaty. O.
Ale nie tak.
Dobra, czekaj. O kurwa.
Ty, co się dzieje?
No co, gówno kurwa, lipa jest.
Ja pierdolę.
No taki komitet powitalny, od razu w trapa się wjebałem, kurwa, jak wszedłem.
Gniecie mnie ten klok, niesamowicie.
Pita to szybko.
Kurwa mać. Babi, nie luruj mi tu kurwa klołka, jak Boga kocham.
No. Przeleć przez dom.
Nie idź tam, kurwo! Co ty robisz, idioto? Kurwa, gdzie ty idziesz po moby, człowieku, kolejne?
Ja próbowałem je do góry.
Jesteś zjebany, ja padam przez ciebie.
No jak padasz?
Gówno nie padam, no. Jesteś popierdolony jakiś, człowieku.
Ja już manny nie mam.
Idziesz na górę, cztery moby ściągnąłeś.
Abin siochaj mnie, bo...
Ja pierdolę, ty myślisz trochę?